Cześć, dzisiaj spod Domu Literatury, spod festiwalu Silesiusa i przeczytam dzisiaj tekst, który napisałam na ostatnich warsztatach w Macondo, warsztatach dla każdego. Trochę to było w tym czasie, kiedy odbywały się tutaj spotkania, więc jakby konkurencja, no ale nie jest tak, że zawsze idealnie można wszystko sobie rozplanować. Wiersz kafelkowy. Wiersz kafelkowy to wiersz, którego cztery zwrotki można każdą osobno odczytać i można je dowolnie zamieniać. Tyle z recenzji. Tak zielono, że aż różowo. Każda litera ma kolor? Nie, na pewno nie. Zły i naciągany albo niedociągnięty ten dzień. Imbir, czysta intencja. Energetycznie słucham otoczenia. Dobrze, po prostu dobrze. Wystarczająca gęstość cytrusów. Jeśli pójdę w górę, zobaczę psa. Mokry pies w kawiarni to najlepszy obraz tolerancji. Każdy sen ma dwa końce. Zapamiętany i podświadomy film nie zawsze zaczyna dzień. Odrobina światła spod zasłon wciąga mnie w mętlik. I to jest jedna wersja tego wiersza, a można go czytać od końca. Zwrotkę ostatnią jako pierwszą i pierwszą jako ostatnią. Bawcie się taką formą wiersza. Trzymajcie się. Cześć.